Sierpniowe noce, więc nie stój z boku. Chcesz zaproszenie? Nie daj się prosić, masz wolną rękę, więc możesz zagościć. Wystarczy tylko trochę mocniej chcieć, by szał tych momentów ogarnął cię. Weź to, poczuj smak tej nocy, gwarantuję ci, że ona się nie skończy. Plaża cię ugości i piasek ugrzeje, w powietrzu poczujesz cudowną nadzieję. Na chwilę radości, momentów tak pięknych, to miasto ugości wszystkich chętnych. Więc na co czekasz z Monciaka na plażę, a tam co chcesz, czeka na ciebie w darze. Czego jeszcze więcej chcesz? Słońce, plaża, zabawa też. Słuchaj więc, jak gaszę was tu, wasze pragnienia beztroskich toastów. Czego jeszcze więcej chcesz? Słońce.
Mili Państwo, jesteśmy na meczu reprezentacji Polski, na meczu siatkówki. E, to są eliminacje do Mistrzostw Świata. Dziewczyny e, były obejrzeć, dziewczyny były pokazane, tutaj dziewczyny dopingowały, dziewczyny nawet się całowały. Dziewczyny, jak było?
Super! Najlepsze były pocałunki!
Kto wygra mecz? Mistrz Pomorskiego na meczu polskiej reprezentacji siatkówki. Szanowni Państwo, jesteśmy wszędzie. Staramy się, żeby dziewczyny naprawdę dobrze się bawiły podczas zgrupowania, a później finału Miss Pomorskiego dwa tysiące dziewięć. Pomachajcie!
On my back so long.
Szanowni moi, oto która waszym zdaniem zostanie Miss Publiczności? Szanowni Państwo, piętnaście dziewcząt, które wzięły udział w tygodniowym zgrupowaniu.
Jakby to było, gdyby mnie nie było? Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło? Co by się zmieniło? Co by się zniszczyło? Bo jakby to było, gdyby mnie nie było? Weźmy się widzę, na szybko się dać. Nigdy nie czuło cały piękny świecący. Ja jestem z tobą, gdyby nie było, gdyby mnie nie było. Bo po co się Bo jakby, jakby, bo jakby to był.
Miss Koleżeńskości Natalia Lewandowska z Płocka, numer dwa. Miss Publiczności, Miss Pomorskiego dwa tysiące dziewięć zostaje Kasia Czarnota, numer jeden. Wicemiss, pierwsza wicemiss Województwa Pomorskiego dwa tysiące dziewięć Anna Szwogrzlis, numer sześć. Ania Szwogrzlis. Miss Pomorskiego dwa tysiące dziewięć Sandra Wajta. Brawo!
Czego jeszcze więcej chcesz? Słońce, plaża, zabawa też. Słuchaj więc jak kaszę was tu, wasze pragnienia beztroskich to as. Tylko dwa miesiące.
Że tak to było, no taka prawda, no.
Dobra, zachęcamy Was do tego, żebyście śledzili, co dzieje się z przyszłorocznym, co będzie działo się z przyszłorocznym konkursem Miss Pomorskiego dwa tysiące dziesięć. Paweł Wilkicki, nowa jakość.
Nowa jakość, nowa jakość.
Paweł Wilkicki i ja dziękujemy.
Maciej Jadowski.
Dziękujemy Wam serdecznie za spotkanie. Mamy nadzieję, że reportaż, który zobaczyliście, spodobał się Wam i zachęci Was do tego, aby być z nami. Pozdrawiamy serdecznie z Sopotu.
Czego jeszcze więcej chcesz? Słońce, plaża, zabawa też. Słuchaj więc jak kaszę was tu, wasze pragnienia beztroskich to as. Tylko dwa miesiące w roku możesz przeżyć to. Północ Polski wychodzi poza mrok. Gdy świeci słońce, energią tryskasz ty. Po co wyspy ci, gdy Sopot spełnia sny? Nie siedź przed T V, wyjdź poza cegły, powdychaj atmosferę szaleńskiej werwy. Nie musisz nic zrobić, tylko zrób kroki. Nawet zimna woda rozgrzeje twoje nogi. Wejdź w nastrój, daj coś temu miastu. Na parę dni zapomnij o całym wrzasku.